Witam bardzo serdecznie na 14. sesji. Jest to sesja zwołana na prośbę pana wójta. Sesja taka, która, no tak, że tak powiem, na szybko musiała zostać zorganizowana. Dlatego taki troszeczkę okrojony nasz skład. Także witam bardzo serdecznie koleżanki, kolegów radnych i witam panią skarbnik, panią sekretarz i tutaj państwa z obsługi biura. Więcej gości nie mamy. Proszę Państwa, stwierdzam kworum. Przeczytam porządek obrad dzisiejszej sesji. Otwarcie sesji i stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt drugi, powołanie komisji uchwał. Punkt trzeci, podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 9/68/19 Rady Gminy Brójce z dnia 30 kwietnia 2019 roku w sprawie zaciągnięcia długoterminowej pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi i zmiany uchwały nr 13/89/19 Rady Gminy Brójce z dnia 29 sierpnia 2019 roku w sprawie zmian w budżecie Gminy Brójce na 2019 rok. I punktem czwartym, proszę Państwa, zakończymy obrad. Także jak Państwo widzą, bez dzisiaj wolnych wniosków. Proszę Państwa, przechodzimy do punktu drugiego, powołanie komisji. Aleksandra Brdoń, Magdalena Comporek i może pan Pach zgodziłby się, bo pana Andrzeja nie ma Brauna. Pan Marian Pach zgodziłby się dzisiaj pracować w komisji? Dobrze, bardzo się cieszę. Kto z pań i panów radnych jest za tym, żeby komisja pracowała w takim składzie? Bardzo dziękuję. Punkt trzeci, proszę Państwa, o tych dwóch uchwałach opowie nam pani skarbnik czy sekretarz? Pani skarbnik, dobrze, bardzo proszę.
Witam serdecznie. Proszę Państwa, ta dzisiejsza sesja jest zwołana z uwagi na to, że 2 września otrzymaliśmy pismo z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Ja pozwolę sobie przeczytać to pismo odnośnie wniosku numer 192 538 W z dnia 25 czerwca 2019 roku. Informuję, że dnia 28 sierpnia 2019 roku Rada Nadzorcza Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi po rozpatrzeniu Państwa wniosku złożonego w dniu 25 czerwca 2019 roku z dziedziny ochrona zasobów wodnych zgodnie z uchwałą Rady Nadzorczej Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi nr 70/8/2019 podjęła decyzję w sprawie przyznania pożyczki na realizację zadania pod nazwą Budowa odcinka kanalizacji sanitarnej w miejscowości Bukowiec, pierwszy etap, do wysokości 1 600 000. Dalsze czynności związane z przyznaniem dofinansowania będą podjęte po dostarczeniu do funduszu dwóch egzemplarzy harmonogramu rzeczowo-finansowego zadania uwzględniającego aktualne daty sporządzenia. Jednocześnie Zarząd Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi informuje, że zaproponowanym zabezpieczeniem spłaty pożyczki wraz z odsetkami będą wszystkie wymienione poniżej zabezpieczenia. Pierwsze, weksel własny in blanco wraz z deklaracją wekslową. 2. Hipoteka łączna ustanowiona na miejscu nie niższym niż drugie na rzecz funduszu do 110% kwoty dofinansowania na zabezpieczenie pożyczki wraz z odsetkami naliczonymi według harmonogramu jej spłaty na następujących nieruchomościach gruntowych zabudowanych stanowiących własność gminy. A. Na nieruchomości położonej w Kurowicach przy ulicy Szkolnej 1, 1A na działce ewidencyjnej nr 977/1 zabudowanej budynkiem gimnazjum i halą sportową stanowiącym zespół szkół w Kurowicach, dla której Sąd Rejonowy w Łodzi prowadzi księgę wieczystą nr LD1M/00125592/2. B. Na nieruchomości położonej w Kurowicach przy ulicy Szkolnej 1 na działce ewidencyjnej nr 977/4 zabudowanej budynkiem szkoły stanowiącej szkołę podstawową w Kurowicach, dla której Sąd Rejonowy w Łodzi prowadzi księgę wieczystą nr LD1M/00115545/7. Na nieruchomości położonej w Bukowcu przy ulicy Szkolnej 3 na działkach ewidencyjnych nr 433/1 i 434/1 zabudowanej budynkiem szkoły stanowiącej zespół szkolno-przedszkolny w Bukowcu, dla której Sąd Rejonowy w Łodzi prowadzi księgę wieczystą nr LDM 1M /0 budynków zlokalizowanych na wyżej wymienionych nieruchomościach, przy czym suma ubezpieczenia zostanie ustanowiona według księgowej wartości początkowej budynków ustalonej na podstawie wartości odtworzeniowej. Zgodnie z obowiązującymi zasadami udzielania pomocy finansowej ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi uchwała o przyznaniu dofinansowania traci moc po upływie 3 miesięcy od daty jej podjęcia. Natomiast dokumenty niezbędne do przygotowania umowy, o których mowa powyżej, proszę złożyć nie później niż na 14 dni roboczych przed terminem wygaśnięcia uchwały o przyznaniu środków. Proszę Państwa, w związku z tym, że my w obrocie prawnym mieliśmy podjętą uchwałę w sprawie zaciągnięcia pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Proszę Państwa, i tam mieliśmy wskazane formy zabezpieczenia weksel in blanco. Ta forma zabezpieczenia była wystarczająca zgodnie z zasadami Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, dlatego że jeżeli zaciągamy pożyczkę z Wojewódzkiego Funduszu do 10% naszych dochodów budżetu, to wtedy zawsze takim zabezpieczeniem jest tylko i wyłącznie weksel in blanco z deklaracją wekslową. Natomiast jeżeli zaciągamy zobowiązanie, pożyczkę z Wojewódzkiego Funduszu powyżej 10% naszych dochodów budżetu, to wtedy oprócz tego weksla in blanco jeszcze wchodzi zabezpieczenie hipoteką plus cesja na ubezpieczeniu. W związku z tym, że zgodnie z tymi zasadami taką żeśmy przygotowali uchwałę, ale fundusz, rozpatrując nasze wnioski razem, czyli oczyszczalnię i kanalizację, stwierdził, że oprócz tego, że ten weksel in blanco będzie, to jednak musimy zrobić wpis na hipotekę. I teraz tak, wskazał nam te same nieruchomości jako wpis na oczyszczalnię ścieków, tylko że pożyczka na oczyszczalnię ścieków będzie na pierwszym miejscu wpisana, natomiast na kanalizację będzie na miejscu drugim wpisana też w te same księgi wieczyste, które tutaj przed chwilą Państwu przytoczyłam. I w związku z tym, że my w tej uchwale, którą podejmowaliśmy 30 kwietnia, mamy wskazane tylko jedna forma zabezpieczenia i żebyśmy mogli teraz z panem wójtem podpisać umowę o pożyczkę, niezbędna jest zmiana tej uchwały z 30 kwietnia w zakresie form zabezpieczenia. W związku z tym, proszę Państwa, ja pozwolę sobie przytoczyć całą treść projektu uchwały. Jest to uchwała w sprawie zmiany uchwały nr 9 łamane przez 68 przez 19 Rady Gminy Brójce z dnia 30 kwietnia 2019 roku w sprawie zaciągnięcia długoterminowej pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 9 litera C artykuł 58 ustawy z dnia 8 marca 90 roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z 2019 roku, pozycja 506, pozycja 1309 oraz artykułu 89 ust. 1 punkt 2 i artykułu 217 ust. 2 punkt 3 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych, Dziennik Ustaw z 2019 roku, pozycja 869, Rada Gminy Brójce uchwala co następuje.
Paragraf pierwszy. W uchwale nr 9/68/19 Rady Gminy Brójce z dnia 30 kwietnia 2019 roku w sprawie zaciągnięcia długoterminowej pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi wprowadza się następujące zmiany. Punkt 1. Treść paragrafu trzeciego otrzymuje brzmienie. Zabezpieczeniem pożyczki będzie weksel in blanco wraz z deklaracją wekslową oraz hipoteka na nieruchomości wraz z cesją praw z polisy ubezpieczenia nieruchomości zgodnie z wymogami Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi. Punkt drugi. Treść paragrafu czwartego otrzymuje brzmienie. Upoważnia się wójta gminy Brójce do podejmowania wszelkich czynności formalno-prawnych związanych z zaciągnięciem pożyczki, o której mowa w paragrafie pierwszym, w tym do zawarcia umowy oraz wystawienia weksla in blanco wraz z deklaracją wekslową oraz do ustanowienia hipoteki na nieruchomości wraz z cesją praw z polisy ubezpieczenia nieruchomości. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Brójce. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu zgodnie z obowiązującymi przepisami. Także proszę Państwa, tak jak już wcześniej mówiłam, nie zmienia się tutaj nic oprócz formy zabezpieczenia, ponieważ też w paragrafie czwartym było upoważnienie dla Pana Wójta, w związku z tym i tam też jest rozszerzone to upoważnienie do zawarcia o formy zabezpieczenia. Proszę Państwa, jeszcze chciałam zwrócić uwagę, że teraz podejmiecie Państwo zmiany do tej uchwały. Następnym krokiem będzie podpisanie umowy z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej i po podpisaniu umowy jeszcze raz będę Państwa prosiła o podjęcie dwóch uchwał w celu już wpisania do hipoteki. Tylko że w tych uchwałach już będzie numer umowy, którą podpisujemy z Wojewódzkim Funduszem i z dnia. Także jeszcze do tego, żeby uruchomić tą procedurę pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu, będą jeszcze potrzebne dwie uchwały. Jedna w sprawie wpisu do hipoteki dotycząca oczyszczalni i druga w sprawie wpisu do hipoteki dotyczącej kanalizacji. To wszystko. Jeżeli Państwo macie jeszcze jakieś pytania w stosunku do tej uchwały, to bardzo proszę.
A proszę mi powiedzieć, czy terminy odnośnie tych dwóch uchwał wytrzymamy do 27?
Nie umiem powiedzieć.
Aha, czyli też tak może być to na balansie.
Nie umiem powiedzieć. Nie ukrywam, że mi bardzo zależy na tym, żeby jak najszybciej uruchomić tą pożyczkę z uwagi na to, że my płacimy cały czas faktury już, tak? My płacimy od miesiąca maja, płacimy już faktury i zaraz mi się skończą środki, tak? I dlatego, jeżeli na przykład będzie to dzień, 2, 3 czy 4, no to nie ma sensu zwoływać tej sesji wcześniej, tak?
Rozumiem.
Bo mamy zaplanowaną na 26.
Tak.
A jeżeli no, byłoby to półtora tygodnia, no to nie ukrywam, że zależałoby mi na tym, żeby tą sesję zwołać wcześniej. Jak tylko po prostu będziemy mieć sygnał, że tą umowę mamy już podpisać, mamy się zgłosić do podpisania tej umowy, to to będziemy tutaj Państwa informować na bieżąco. My dostaliśmy projekt w dniu wczorajszym, dostaliśmy projekt tych umów. Teraz jest to na etapie weryfikacji. Ja tutaj od strony finansowej, tutaj pan od strony merytorycznej, też inwestycyjnej. Jeżeli chodzi o harmonogram zaproponowanych spłat rat, jeżeli chodzi o na oczyszczanie ścieków, to tutaj idealnie się nam zgodził z tym, co mamy w wieloletniej prognozie finansowej zabezpieczone. Natomiast problem nam się pojawił przy harmonogramie spłat kanalizacji. Tam nam tutaj fundusz troszeczkę inaczej te raty zaproponował, że w tym roku 2 i w ostatnim roku w 2025 4, a nie 3. Więc to nam by się to wszystko zmieniło w wieloletniej prognozie finansowej, ale ja wczoraj jeszcze rozmawiałam z panem z funduszu, zaproponowałam mu takie raty, jakie mamy w wieloletniej prognozie finansowej. Troszeczkę zmieniliśmy terminy, ale ta zmiana nie spowodowała zmiany kwot rozchodów w poszczególnych latach. Także byśmy nie musieli tutaj zmieniać wieloletniej prognozy finansowej w zakresie spłat, bo głównie to w zakresie spłat, bo koszty obsługi długu to tam spokojnie tutaj się zgodzą nam, no tylko kwestia rozchodu rat. Więc myślę, że dziś jak tutaj dowieziemy tą uchwałę w sprawie zmiany formy zabezpieczenia, to też zaraz przekażemy, że ta zaproponowana forma zmiany harmonogramu byłaby jak najbardziej akceptowana przez nas i zgodna z wieloletnią prognozą finansową, żeby już nie dokonywać tych zmian.
Dobrze. To może zaraz tą drugą uchwałę pani skarbnik.
Dobrze. Proszę Państwa, a druga uchwała.
Przepraszam, tutaj zgłoszona jest malutka awaria. Chwilka przerwy. Proszę Państwa, wracamy do obrad. Chwilka minęła, taka szybka chwilka. Pani skarbnik, zapraszam.
Słabo. Proszę Państwa, druga zmiana wynika z błędu tutaj, jaki zakradł się do tekstu uchwały w sprawie zmian w budżecie, tej, której żeśmy podejmowali 29 sierpnia. Ja po prostu nie zauważyłam, to jest mój błąd, że w źródłach finansowania deficytu została wpisana kwota nadwyżki operacyjnej, a nie kwota nadwyżki budżetu. Jeżeli chodzi o tabelę odnośnie przychodów i rozchodów, tam te wartości były wpisane prawidłowo. Tak samo w wieloletniej prognozie finansowej też te wartości przychodów, czyli tej Budżetu, a nie operacyjnej zostały wpisane prawidłowo, ponieważ zauważyłam to w momencie już, jak żeśmy wysyłali do Regionalnej Izby Obrachunkowej, no wtedy akurat już innym okiem spojrzałam, nie sprawdzałam informacji za pierwsze półrocze, więc to wyłapałam i nie chciałam, żeby po prostu już to zostawiać do końca września, z uwagi na to, że i tak musieliśmy zorganizować, zwołać tą sesję odnośnie zmiany uchwały na zaciągnięcia pożyczki. Dlatego pozwoliłam sobie Państwu od razu przygotować zmianę tej uchwały w zakresie tutaj tych źródeł pokrycia deficytu. Także to wszystko z mojej strony i przepraszam bardzo.
Proszę Państwa, może, bo ta uchwała jest taka króciutka, Pani Przewodnicząca może przeczyta. Halo? Pani Przewodnicząca? Jest króciutka, więc samą treść.
W wyniku dokonanych zmian planowany deficyt budżetu na 2019 rok stanowiący różnicę między dochodami i wydatkami budżetu wynosi 7 041 102 zł, który zostanie pokryty przychodami pochodzącymi z zaciągniętych pożyczek w kwocie 2 740 000 zł, wolnych środków w kwocie 2 583 500 zł, nadwyżki z lat ubiegłych w kwocie 1 717 602 zł. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Brójce. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu zgodnie z obowiązującymi przepisami.
Bardzo dziękuję. Przeczytana w całości, ale jeżeli są jakieś uwagi, słucham. Nie ma. Proszę Państwa, przechodzimy do głosowania. Pierwsza uchwała numer 14/95/19 Rady Gminy Brójce z dnia 10 września 2019 roku w sprawie zmiany uchwały nr 9/68/19 Rady Gminy Brójce z dnia 30 kwietnia 2019 roku w sprawie zaciągnięcia długoterminowej pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem tej uchwały? No już, o matko. Nie po tej stronie. Dziękuję. Stwierdzam, proszę Państwa, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Druga uchwała.
Uchwała nr 14/96 przez 2019 Rady Gminy Brójce z dnia 10 września 2019 roku w sprawie zmiany uchwały nr 13/89 przez 19 Rady Gminy Brójce z dnia 29 sierpnia 2019 roku w sprawie zmian w budżecie Gminy Brójce na 2019 rok. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Stwierdzam, proszę Państwa, że za uchwałą głosowali wszyscy radni obecni na dzisiejszej sesji w ilości 13 osób, także uchwała przeszła jednogłośnie. Proszę Państwa, bardzo było mi miło spotkać się na dzisiejszej jakże krótkiej sesji. Bardzo dziękuję, życzę miłego dnia. Sesję 14 uważam za zamkniętą.